Ta lalka ma głowę lalki LOL OMG. Jego transformacja w Gomeza już się zaczęła. Trochę fioletowych cieni? Niech ma podkrążone oczy. I oczywiście mały wąsik. Ciach! Ze wstążki powstają nitki. Gomez ma piękną fryzurę. Ma na sobie białą koszulę ze stojącym kołnierzykiem. Czarna kamizelka zamienia się w marynarkę. Pasuje jak ulał. Dodaj wzór. Buty ma z glinki.
Hi.
Kochanie, zabieram nas w podróż po Europie. Ach, jakie to ekscytujące! Przygoda! Proszę siadać. Oto Lali Alpy. Gomez chciał zrobić coś romantycznego, ale... Bum! Pugsley powinien bardziej uważać z pirotechniką. Fajerwerki były piękne, ale prawie spowodowały lawinę. Ta lalka będzie Morticią. Zetrzyj jej makijaż i ściągnij perukę, żeby można było pomalować jej skórę na biało. Jest bardzo blada. Czarne kocie oko podkreśli jej brązowe tęczówki. Czarne włosy to idealne uzupełnienie jej bladej skóry. Wyciągnij materiał. Wow! Podzielił się na części. Właśnie tak, sukienka jest gotowa. Rękawy trzepoczą na wietrze. Jest też gorset sznurowany na plecach. Długie rzęsy, błyszczące oczy i jaskrawo czerwone paznokcie. Morticia wygląda wspaniale. Morticia Addams to femme fatale. Morticia i Gomez dotarli właśnie do hotelu. Kto przyniesie rzeczy do naszego pokoju? Chwileczkę, czekamy na lokaja. Kto potrzebuje pomocy? Przyjechałam przed nimi. Najpierw proszę zabrać moje bagaże. Morticia i Gomez byli zdziwieni, ale w ciszy poszli do swojego pokoju. Ach, kochanie. Cara mia, pamiętasz nasz pierwszy taniec? Był zatrważająco piękny, zupełnie jak te łabędzie. Ach, co za bezguście. Serce zrobione z róż. Państwa bagaże. O nie, przynieśli nie to, co trzeba. Ta walizka jest pełna różowych ciuchów. Morticia zemdlała. Spokojnie, skarbie. Zaraz wszystko załatwimy. Cóż, ten check-in był co najmniej niezapomniany. Wyczyść starą lalkę, żeby mogła zamienić się w Pugsleya.
Użyj cieni, żeby podkreślić oczy. Siadaj, styliści już pracują nad włosami. Gumowe jajko zamienia się w brzuszek. Palce w spodenkach próbowały uciec, ale udało nam się je złapać. Pugsley, proszę! I nie zapomnij butów. Hej, jesteście gotowi na pranki? Haha! Wednesday jest dumną właścicielką lalki voodoo przypominającej jej brata. Kiedy się nudzi, może torturować go na odległość. Ale chłopiec zawsze próbuje przechwycić lalkę. I nareszcie mu się udało. Haha, weź ją sobie! Ale podczas pościgu zdarzyła się niespodzianka. Tak ukradł lalkę. Oddawaj! Co się dzieje? Nie mogę jej dosięgnąć. Ups, lalka wpadła do morza. Prosto do rybiej paszczy. Nawet nie plusknęła. Ta lalka zamieni się w gotycką piękność. Wednesday Addams oczywiście. Wow, córka Addamsów ma piękne włosy. Zapleć je w dwa warkocze, z kokardami po każdej stronie. Duże źrenice, niebieskie cienie i cienkie brwi. Ma na sobie zieloną sukienkę z białymi mankietami i kołnierzykiem. Ten outfit bardzo do niej pasuje, prawda? Wednesday relaksuje się na plaży. Samiusieńka, właśnie tak jak lubi. Ale to się nudzi. Hej, zabawmy się! No dobra, i tak się nudzę. Dalej, jedziemy! Okej! A! To jest Wednesday. Dziewczyny dały jej różowe kokardki. Pasują do ciebie. Dzięki. Wszyscy świetnie się bawili. Mamo, spójrz na mój nowy look. Och, to straszne. Zadała się z szemranym towarzystwem. Jak to się mogło stać? Oklej przezroczystą maskę czarnym papierem piankowym. Zabezpiecz siatką i dodaj rurkę. Pugsley przymierzył maskę i teraz marzy o nurkowaniu. Poszedł poszukać zagubionej lalki voodoo. Pod wodą nie da się oddychać, więc musiał założyć maskę. Tak, mam lalkę! Nareszcie mój los się odwrócił. O nie! Ptak usiadł na rurce. Teraz Pugsley musi wstrzymać oddech.
Potnij papier piankowy w paski i zrób ramę. Gomez, pokażesz nam sztuczkę? Voila! Skąd wzięła się kulka? Zrób płetwę z glinki. Przyklej ją do pleców Gomeza. Rekin gentleman jest cool i na lądzie, i na ziemi. Na plaży Lalilu jest dziś duży tłum. Gomez i Morticia chcieli się poopalać, ale miejsca były już zajęte. Mam ciekawy pomysł. Morticia pomogła mężowi założyć płetwę. A, ratujcie się! Rekin! Plaża bardzo szybko opustoszała. Teraz para może odpocząć bez tych wszystkich ludzi i ich dzieci. Trochę glinki i siły Lalilu i powstaną piękne rzeczy. Czas zrobić pudla. Upewnij się, że jest puchaty. Te psie uszy przyciął najlepszy groomer. Co za słodziak! Uczesz mu futerko. Elegancki pudel otoczony miłością.
Hmm?
Haha, Pugsley się zakochał. O nie, to ta rodzina. Ta kobieta wiecznie psuje mi humor. Ale Pugsleya to nie obchodzi. Obserwuje z krzaków. W oczach ma serca, ale boi się podejść bliżej. Hej, kto tam? Zebrał się wreszcie na odwagę i wyszedł z krzaków, żeby się przedstawić. O nie, widziała mnie. Cóż, ja... Wszystko jest w porządku. Nadal się uczy. Dzięki za pomoc. Dobry pudelek. <laughs> Ha, ha. Ośmiornica porusza mackami. Dziecko patrzy na nas swoimi ciekawymi oczami. Kiedy jest tak gorąco, czapka to mus. Ten kapelusz bardzo pasuje do malucha. Pani w różowym sięgała głębin morskich. Nagle ujrzała słodką ośmiorniczkę. A, ściągnijcie to ze mnie! Spokojnie, już dobrze. Ciągnę, mam go. Maleństwo, przestraszyłeś się? Rozumiem, ma potworną fryzurę. Załóż kapelusz, nie powinniśmy siedzieć na słońcu. Będziesz moim zwierzakiem? Zrób kokosa z piankoliny. Słomka i parasolka. Super! Orzeźwiająca woda kokosowa. To jest to w taki upał. Kochanie, tak chce mi się pić. Za chwilkę wrócę. Gomez chciał przynieść żonie kokosa prosto z palmy.
Tato! Cicho, później ci to wynagrodzę. I Gomez wreszcie przyniósł Mortishi kokosowy koktajl. Jest wyśmienity. Dla ciebie wszystko, kochana. Przytnij patyczek. Zegnij drut, żeby wyglądał jak widły. Z takim sprzętem przerzucanie siana to pestka. Morticia i Wednesday chciały zrobić sobie sesję zdjęciową. Gdzie one są?
Hello.
Dziewczyny, mam dla was piękne kapelusze. Ale zwykła sesja nie wystarczy tej dziwnej rodzinie. Już wiem.
Yes!
Tak będzie o wiele fajniej. A, zobaczcie. Świetny pomysł. Zgadzam się. Pani z pudlem przechodziła obok, ale po zobaczeniu tej scenki uciekła z krzykiem. Heh, nie rozumie nas.